Zapraszam na nocny podcast o wampirach. Dzisiaj forma trochę mniej straszna. Rozumiem zdziwienie, bo nocne narracje to z założenia jednak kanał z creepypastami, na które oczywiście zapraszam. Tylko że chcę też, by ten podcast był przystępny dla wszystkich zainteresowanych osób, które gdzieś tam jeszcze oswajają się ze strachem i nie czują się komfortowo słuchając niepokojących odgłosów czy melodii. Dlatego dzisiejszy odcinek dedykuję właśnie tym, którzy śledzą mój kanał, ale lubią też trochę lżejsze treści. A może i prawdziwym fanom strachu się spodoba? Mam taką nadzieję. Coś dla odmiany. Wiecie, jak to jest, żeby życia się nie bać, nie trzeba się grzebać. Ale ja pogrzebałam. Poszperałam, przemyślałam i dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek nocnego podcastu o wampirach. I wierzę, że sporo już wiecie o tych istotach. W końcu książki i filmy są nimi przesiąknięte i wypchane. Choć nie tyle co ja. Bo jak mówiłam, trochę poszperałam w literaturze i internecie. Dzisiaj skupię się jedynie, a może aż, na ciekawostkach i faktach, o których prawdopodobnie nie mieliście pojęcia. Najbardziej nam bliski powinien być wąpierz, czyli nieumarły upiór ze słowiańskich legend, ale jednak wszyscy wiedzą, co znaczy słowo wampir. Wampirów bał się tak naprawdę cały świat i pojawiały się we wszystkich zakątkach ziemi. Pierwotnie pierwsze opowieści o tych istotach były prawdopodobnie straszakiem dla młodzieży, by nie chodziła po lasach nocą. Ale szybko okazało się, że nie tylko młodzi się lękają, a tak naprawdę wszyscy. Na południu Europy wampir był podobny do człowieka, a nawet trudno było go rozpoznać i mieszkał w zwykłym domu. Ale czy wiecie, że na Ukrainie wampir był żyjącym w wygrzebanej przez siebie norze zwierzęciem, jedynie tylko trochę przypominającym człowieka? Teraz, myśląc wampir, widzimy oczami wyobraźni przystojnego mężczyznę albo seksowną kobietę. Lecz pierwotnie ciało wampira było martwe i nie było w nim nic z przedstawianego nam dzisiaj piękna. W wielu filmach możemy zobaczyć, jak poluje typowy łowca wampirów. Ale czy wiecie, co działo się na przykład w XVIII wieku, gdy w okolicy grasowała istota pozbawiająca zwierzęta lub nawet ludzi krwi?
Wierzono, że wampiry wstawały z grobów w nocy, a przed świtem wracały do trumien, dlatego za dnia rozkopywano miejsca pochówku i oglądano zwłoki. Jeśli któreś nie posiadały widocznych śladów rozkładu i śmierci, takiemu zmarłemu wycinano serce, by je spalić. Potem ten zwyczaj jednak zamieniono na dobrze znane przebijanie kołkiem. Ale jak stare są legendy o wampirach? Opowieści o takich nadprzyrodzonych istotach, które żywiły się krwią, odnaleźć można w prawie każdej kulturze. Mezopotamczycy, Hebrajczycy, Manipuri, starożytni Grecy czy Rzymianie wierzyli w wampiry. Choć oczywiście nie były to stwory takie, jak dzisiaj widzimy na ekranach. Można powiedzieć, że te demony i duchy były przodkami współczesnych krwiopijców. Ale odpowiedź na pytanie, jak stare są opowieści o wampirach, odnajdziemy w Persji. Jedną z pierwszych cywilizacji wierzących w pijące krew demony byli właśnie Persowie, którzy przybyli na tereny obecnego Iranu już w drugim tysiącleciu przed naszą erą. A jak można było stać się wampirem? Chociaż teraz wyjaśnienie nasuwa się samo. Przez ugryzienie jednego z nich, wypicie wampirzej krwi. Ale kiedyś wcale to tak nie wyglądało. Jeśli człowiek zmarł na skutek rany nieleczonej ogniem lub wrzącą wodą, mógł po śmierci wstać z grobu. Jednak tak naprawdę wampirem mógł zostać każdy, jeśli jego grób został rozkopany przez psa lub kota. Zatem jak rozpoznawano wampira? Jeden ze sposobów polegał na przeprowadzeniu przez cmentarz lub teren kościoła dziewiczego chłopca jadącego na białym ogierze. Według wierzeń koń miał się zachwiać przy grobie wampira. Jednak zanim dochodziło do wszelkich rytuałów czy polowań na wampiry, musiało stać się coś, co wzbudzało w ludziach strach i podejrzenia, że właśnie w ich okolicy grasuje bestia. I pewnie domyślacie się, że ginęło bydło, czasami ludzie. Ale czy wiedzieliście, że nawet tak z pozoru błahe wydarzenia, jak rzucanie kamieniami w dach domu, czy trochę bardziej paranormalne, przesuwanie się przedmiotów oraz duszenie ludzi we śnie, mogło doprowadzić do prawdziwego chaosu?
Kolejnymi interesującymi zabiegami praktykowanymi w Europie, które miały powstrzymać wampira, było między innymi przecinanie ścięgien w kolanach zmarłego, czy rozrzucanie maku, prosa i piasku w miejscu pochówku, co miało na celu oczywiście zajęcie tej nadludzkiej istoty liczeniem ziaren.
To chyba oczywiste.
Większość pewnie kojarzy te przesądy, że wampir nie mógł wejść do domu żyjącego człowieka bez zaproszenia. Skutecznie odstraszał go czosnek i krucyfiks. Bał się wody święconej i nie miał odbicia w lustrze. Ale znalazłam informację również o tym, że pierwotnie wampiry wcale nie reagowały źle na słońce, chociaż mordowały głównie w nocy. Nie były w stanie również przejść przez rzekę albo wodospad, a żeby ochronić swój dom przed tą bestią, wystarczyło posypać jego dach gorczycą. Czasami, by unicestwić wampira, trzeba było wcisnąć mu do ust cegłę albo polać zwłoki domniemanego krwiopijcy wrzącą wodą. W Saksonii w Niemczech wtykano zmarłym kawałek cytryny między zęby. Ale najgorszy rytuał
Dopiero przed nami.
Bo jeśli taki wampir nie chciał się odczepić i dalej nachodził swoją rodzinę, powodując choroby, najczęściej gruźlicę, to wtedy strach brał górę nad rozsądkiem i takiego zmarłego rozczłonkowywano.
Palono.
A następnie popiół z jego ciała mieszano z wodą i podawano chorym jako lekarstwo. Wokół wampirów powstały nawet spory teologiczne, dlatego że ich nierozkładające się, świeże, a czasem nawet pachnące zwłoki przypominały ciała świętych, żeby nie powiedzieć, że teoretycznie każdy wampir mógłby zostać uznanym za świętego.
Bo to nie mogło być możliwe, oczywiście.
I taki paragraf o wampirach znalazł się w drugim wydaniu księgi o beatyfikacji sług Bożych i kanonizacji błogosławionych z 1749 roku, napisanej przez papieża Benedykta XIV. Papież twierdził, że nieskazitelność ciał świętych to prawdziwa boska interwencja, natomiast wszelkie zjawiska związane z wampirami były czymś naturalnym i wynikały jedynie ze strachu, przerażenia i ludzkiej wyobraźni.
Kolejna ciekawostka, która z pewnością skryła się gdzieś między kołkami, to obszerny dokument z 1751 roku. Mowa tutaj o traktacie o objawieniach duchów, wampirach i upiorach, który napisał francuski teolog Dom Augustin Calmet. Uczony zbadał wiele dowodów na istnienie wampirów i szerokie grono jego czytelników, w tym podobno nawet pisarz Wolter, zinterpretowało ten traktat jako potwierdzenie istnienia wampiryzmu. Dopiero cesarzowa Austrii Maria Teresa zleciła swojemu osobistemu lekarzowi, by odkrył, czy wampiry naprawdę istnieją. Ten po zbadaniu sprawy uznał oczywiście, że nie ma czegoś takiego jak wampiryzm. Epidemia wampirów się skończyła, ale te przerażające istoty pozostały nadal z nami w literaturze, kinie i legendach. Przenieśmy się więc z powrotem do naszych czasów. Atlanta Vampire Alliance przeprowadziło w 2015 roku pewne badanie. Wykazało ono, że tylko w Stanach Zjednoczonych żyje co najmniej 5000 osób identyfikujących się jako wampiry. Część ludzi z tak zwanymi fetyszami krwi nazywa siebie jednak nie wampirami, a sangwinikami, co nie zmienia jednak faktu, iż pozostali, podobnie jak krwiopijcy z filmów, unikają słońca i żywią się ludzką krwią, którą otrzymują odpłatnie od dobrowolnych dawców. I tym teraźniejszym akcentem kończymy nocny podcast o wampirach. Jeśli zainteresowały Cię tematy potworów z legend, to polecam Ci dwa pierwsze odcinki o wilkołakach i zombie. Będzie mi bardzo miło, jeśli zostawisz pod filmem łapkę w górę. A jeżeli chcesz być na bieżąco z moimi filmami, zasubskrybuj kanał Nocnych Narracji i włącz powiadomienia dzwoneczkiem.